Siema, siema! Dzisiaj gramy w Bedwarsy z Wiktorem i no z Wiktorem i moim drugim. Dzisiaj gramy w Bedwarsy po prostu, po prostu w Bedwarsy. A oni mi zabierają całe żelazo i całe złoto. No ja mam sześć. Paweł wszystko zabiera. Dobra, ja teraz wszystko zabieram. Dobra, spróbujmy wszystko zabrać. No. Mówiłem? Dobra, teraz będzie jeszcze lepszy sposób. Kto chce ze mną się za złoto wymienić? Kto chce? Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Cześć, z tej strony Wiktor.
No. Kto chce za złoto się wymienić? Ja mu dam osiemnaście żelaza.
Nie wiem,
No ja...
trzydzieści dwa. Ja
No, my czekamy na te żelazo, na... nic nie mówiłem. O Jezu, wszystko mi zabierasz! Wszystko mi zabierasz! Nie rozumiesz? Wszystko! O, skąd mam kaktusa?
Bo
Dobra.
A i tak mam żelazo.
No, no, ty najwięcej na początku zabierałeś, a teraz żebrasz od nas żelazo. Za czterdzieści pięć wątpię.
Wiesz takiego.
No to nie, on co łapie, to teraz coraz więcej tej. Co złapie, to teraz coraz więcej chce. No ja nie mogę po prostu. Ja...
Subskrybujcie nasze
Dobra, lecimy, lecimy na środek, lecimy na środek. Czasu nie lecimy, czas, musimy na czas to robić. Ja nie wiem, po co oni mi całe złoto i żelazo zabierali. Nie rozumiem ich po prostu. Ten, który miał lecieć na środek, to zabierali mu najwięcej tej. Nie rozumiem ich.
Za chwilę jesteśmy na środek i to jest plus. Na środku. Na środku nikogo nie było. Albo ktoś był, tak, czerwony. Dobra walka. Ucieka, ucieka, ucieka.
Ej, idą! Chyba do... Ej, żółci do nas idą!
I czerwona! Czerwona! Ile emeraldów masz w niej? A, ko- a tutaj... O ty cwaniaczku tej! Dlaczego nas tyle osób atakuje? Ej, dajcie mi złoto na ten.
Ja kupiłem akurat te.
O ja pie... Ciu. O ja pie...
Dobra, mocno, uciekam! Ja miałem mało serca, go zabiłem, no i tak.
O ja, o ja, o ja nie mogę, problem.
Wszystkie złote jabłka.
Problem jest, widzowie, i to mega duży.
Ej, złote jabłka potrzebuję.
Nie spodziewałam się, że to będzie tak duży problem, że nam już na początku łóżko zniszczą.
Się stało.
No ale dobra, spróbujmy to jakoś wygrać. Ten czerwony tu tutaj takie piruety zrobił. Tutaj jakoś się skoczyłem, ale tutaj już nie dałem rady.
Pełna mi będzie potrzebna.
Jak widzicie w sumie, bo on tu zrobił taką manianę tej.
Ja nie cierpię tego żółtego, bo on jest denerwujący.
Dobra, czerwony jest na środku.
Idzie do nas żółty, żółty do nas idzie. We dwójkę go pokonamy. Dobrze!
Dziewięć emeraldów! Dziewięć emeraldów z jednego wypadło! Oh my godness!
Idź do nas i kupuj. Oj, fireballa nikt nie dostał.
Ona zbierała cały czas na środku, a nagle zabiłem ją. Dobra, jest bardzo dobrze, widzowie, teraz. No z, no z naszym łóżkiem źle, ale...
Paweł woła, aby co kiedy będziesz potrzebować pomocy.
Dobra. Dobra, dobra. Ja nie mogę. Jest,
Dobra, widzowie, ja nie wiem, co się dzieje.
Boją się mnie.
No, oni się mnie boją. O ty.
Jeden. A, dwóch żółtych!
Siedem emeraldów?
Dawaj mi, żółci idą. Dwóch, dwóch.
Ej, możemy z nim, walczymy z nimi?
Oni na nas tutaj będą iść teraz. Tym walczymy z nim, mamy większą szansę.
Emeraldy zbieram.
Pierwszy.
Idę ci pomóc. Dobra, lecimy na drugich, lecimy na drugich, Wiktor.
Ty drugi, ty drugi, ja pierwszy, ty drugi.
Wypchnie mnie!
Mój też emeraldy na zbroję.
No, no, chodź, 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 chodź. Ledwo co przeżyłem.
Bo ja, ja bo już mam mało też serc.
Dobra, jest, ja mam... Dobra, lecimy.
No i masz jeden, masz jeden.
Dzięki! Mam na, na miecz mam idealnie!
A ja... O. Idę na ale tutaj. Jabłka.
Jest, zresp się, resp się. Widzowie, dobrze idzie, dobrze idzie.
Idzie na nas żółty. Żółty idzie na nas.
No, no, no i co teraz powiesz na to, żółty?
Jabłko w drugiej ręce. O, tak to się robi.
Dostałeś. Dobra, żyję tylko ja, widzowie, najgorzej jest.
No kurczę, on na mnie tak skoczył, a ja go nie...
Dobra, widzowie, do widzowie, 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 jest źle, jest źle. Oj, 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 oj. Tu jest kolejny cwaniak, który zabiera mi zawsze emeraldy.
A on ma skórzaną. No i drugi idzie!
O ja pierd...
Ma złote jabłka.
Kurczę!
Idziemy do lobby, kolejna runda.
Dobra, źle poszło, jeszcze raz. Jeszcze raz, widzowie.
Kolejna runda będzie.
No, kolejna runda będzie.
Dobra, trzy versus trzy.
Teraz musi być lepiej. Zapomnę, jeszcze nagrywa, nie masz? Dobra, trzy versus trzy dawajcie, widzowie i...
Wulkan jest! Wulkan jest jeden, ten, pięć.
Ej, wulkan jest jeden, jest pięć na dwadzieścia cztery. Wchodzę.
Wywaliło mnie! Czekajcie.
Dobra, jesteście, widzowie, na kolejnej rundzie już. Kolejna runda. Ja idę zrobić te odby ciężkie.
Zielone boję, zielony wybierz. No zielony wybierz!
Dobra, mamy zielonych.
Dobra. Dobra, i zaczynam nagrywać.
Ja raz wszedłem tam na samą górę wulkanu, raz wszedłem, a to było ciężkie. Dobra. To jest tak skomplikowane, widzowie. Dobra, aha, bo no jakiś dream tutaj jest dziwny.
Będę, bo będę To wyłącz, wyłącz. Ja to powiem.
No nie udaje się, widzowie. Widzicie, co się dzieje? Bo ten, ten dziwne coś, alien. Ten alien przeszkadza. Ten alien przeszkadza. Zeskoczył alien. Dobra, jesteśmy tutaj. Dobra, no nie wiem. Kurczę, ja to samo co zrobiłem Paweł. Co Paweł zrobiłem to samo. No ja nie mogę, to jest tak denerwujące. Dobra, jest. Jest.
Patrzcie, a ja pójdę drugą stroną.
Jest. Jest! Jestem, jestem już daleko. Jest! O kurczę, już jestem daleko. Jest! Dobra, już się dalej nie da. To jest, to już się dalej nie ma. Jestem na samej górze, widzicie, widzowie? Jestem na samej górze. O, o, fajnie.
Tu się zbiera.
Dobra, ja idę kampić. Co? Nie. No dobra, no dobra, dziesięć żelaza. Ustalmy cenę. Za jedną sztabkę jest dziesięć żelaza.
Nie zobaczymy co ile jest. Raz, dwa, trzy, cztery. Co cztery, więc cztery jest jedna sztabka warta. Cztery żelaza jest jedna sztabka.
Jezus, wszystko zabierasz. Wszystko zabierasz.
Bo wymiana za żelazo tymi daj sztabkę.
Nie.
Dlaczego?
Dobra, dziesięć żelaza, nawet napiwek. No daj mi dwa złota. No daj mi dwa złota. No daj mi dwa, jedno złoto. Ej, po Paweł, Wiktor się całe...
No, a ja chcę teraz jedno złoto!
No to dam ci dwa, jak dasz mi żelazo.
No już nie! Masz, bo jest, masz napisać tak żelazo, bo ty cały czas coś mówisz.
No dobra. No widzicie go! No jest nienormalny.
O, dobra. Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra. Kupujmy se to, to. Jestem cały żelazny, więc nice. Mam dużo bloków. Mogę lecieć na środek. Dobra, ja już zabuduję nas na środek. Buduję. Pomyślałem. Trzy emeraldy w każdym.
Ej, Dacia, znaczy Jezu. Dzięki za pięć emeraldów, gościu!
Ej, ja potrzebuję dwa emeraldy.
A ja jeden.
Paweł, mogę dwa?
Ja mam pięć.
Paweł, mogę dwa, proszę. Proszę. Odwdzięczę się, odwdzięczę się. Odwdzięczę się i będę wiszę ci dwa emeraldy. Dobra. Lecimy. Co ty robisz?
Ja nie przeszli. Nie, bo ja myślałam, że to ty zdążysz ukraść sześć emeraldów.
O Jezus.
Jo.
Nie umiesz mojego skina rozpoznać.
Pomyliłem.
Ej, to jest ten błękitny?
Tak, to jest ten błękitny. On idzie, bo jest ten błękitny, który emeraldy mi zabrał. On, on idzie zbroję kupić. Już nie.
Potrójny kill zrobię! Potrójny kill zrobię!
Jak, jak kolegów
Dobra, ja stworzyłem konflikt.
O, dobra.
Leć!
Ej, Wiktor... No bo ja dwójkę zabiłem i się zdenerwowali.
Aqua to follower.
I to w jednej akcji, i to w jednej akcji, rozumiecie? E, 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 e. Myślisz, że ja tej wełny nie mam?
Co jest? Cicho, ja ty ujdę.
Dobra, dobra. O, nie ma ucieczki!
Jakiś Jaś mnie goni.
No.
Bo jest...
No, my czekamy, widzowie, na emeraldy.
O Jezu, ta dziewczynka jeszcze Jeśli jeśli się ze mną wygra.
Ej, mam problem, potrzebuję jednego emeralda.
No, to nie mam niestety.
Ja bym potrzebował.
Tak? Aby co to idą?
Trzy emeraldy!
Dobra, dobra, tak
Nie widzieliście tego, widzowie.
Jasiu, ja... Paweł, w naszej bazie ktoś jest!
Tylko załatwię.
No Paweł!
Sorry.
Straciłem cztery emeraldy!
No jeszcze całe złoto zabierasz!
No właśnie! No bo jest siedem, yy, pięć. Ja
Jeszcze całe złoto zabierasz? Jak my umarliśmy obydwójkę.
I mnie jeszcze zabił z fireballa. Zamiast zabić tego błękitnego.
Ja to fireballa, skoro dostałeś tego ja już idę.
Idziemy na niego!
To ja już wiem, że ten
Bo w mnie musiałeś trafić. Wyrzucił. Wyrzucił. To jest zemścimy się, idzie.
Hmm, co tu zrobić?
Idziemy na nich. Musimy się zemścić.
Co się stało?
Błękitni do nas poszli.
Błękitni do nas poszli, no.
Budowali. Dobra, ja się
Dobra, dobra, nie wiem, nie wiem co zrobić tak na serio. Nie wiem co zrobić.
Dobra, zabiłem tą.
Nie, ja nie wiem co zrobić, widzowie, nie wiem totalnie. Dobra, widzowie, to musi być, to musi być coś, coś do znaku, żeby wygrać z nimi. Dobra, jestem cały diamentowy jeszcze.
To jest nasz cel błękitni.
No, cel błękitny.
Te błękitni to są. Te... Perą się ktoś chyba tepnął. Dobra, widzowie, no cel to jest błękitni. Cel. Cel nasz to błękitni.
Czekamy, aż łóżka wysiądą wszystkim.
No, no czekamy jak łóżka wyciągną też możemy. Ale ja bym nie czekał na, dla większej ciekawości. Ja ulepszam nam właśnie zbroję. I miecz też mamy.
My ich pokonamy.
Aha, bo ty już ulepszyłeś zbroję.
Bo ile masz emeraldów? Dam ci! Ulepsz na drugi.
Dzięki. Dobra, mamy, mamy na drugi do ulepszenia zbroi. Dobra, zbieramy ci na emeraldową zbroję. Znaczy diamentową, co ja mówię.
Bo jest masz budulec?
Ym, nie mam.
Masz endstone. Bo masz endstone.
No okej. dziesięć tylko. Dobra, dobudujemy się.
To będzie
Rzucili mnie!
Ja też!
Rzucili mnie!
Ale chamski se czekaj.
Widzowie, ja z wami kończę. Pa! Pa!